Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na nowym przeglądzie półek w sklepie PEPCO. Na pierwszy rzut biała bluzka prążkowana, dekolt okrągły, cena 35 zł i tutaj mamy największy rozmiar 2XL. Także przydatna część garderoby na pewno. Tutaj mamy komplety, na przykład taki czarny, kolekcja męska, tutaj mamy paczula, taki zapach. I tutaj mamy świece i dyfuzor zapachowy. I zaraz Wam tutaj znajdę cenę. Cena jest 30 zł za ten komplet, także taki świąteczny, w świątecznym opakowaniu. Myślę, że fajny pomysł też na prezent. Tutaj jeszcze odkryłam takie dwie świeczki, też z dyfuzorem. Opakowanie świąteczne i cena takiego kompletu to będzie 20 zł. Kolejnym ciekawym swetrem w PEPCO jest taki sweter zielony z golfem, takim dużym, wypuszczanym, 40 zł. I tutaj największy rozmiar też mamy 2XL. Zauważyłam też fajną opaskę. Ona jest w kolorze białym lub lekko takim kremowym. W zależności, wiecie, jak światło pada, z takimi cekinkami. No i fajne gumeczki. Tutaj za 4 zł, zobaczcie, 4 sztuki. To są takie robione na ala atłasowe, jedwabne. Bardzo ładne kolory. Wyglądają super. Znalazłam też taki portfelik. Postaram się Wam tutaj cenę przybliżyć. On ma taki złoty kolor. Cena jest 15 zł, jeden rozmiar. I zajrzymy tutaj do środka, jak to wygląda. Mamy zapinaną jedną kieszonkę na zameczek i reszta kieszonek otwartych. I jeszcze wydaje mi się, że coś takiego jest nowe, czarny portfel za 20 zł. Ten jest z tych większych portfeli. Urocze są latarenki w drewnie, czarna góra, cena 30 zł. Tutaj macie podany rozmiar. Bardzo wyglądają ciekawie. No i też mamy rozmiar większy i te większe są w rozmiarze, tak jak widać, i 50 zł cena.
Jeszcze tutaj stoi fajny stolik. Tak, wiecie co, stwierdziłam, że Wam pokażę, bo nie pamiętam, czy ja go pokazywałam, a jest wart uwagi. Ten stoliczek 120 zł kosztuje. Złoty, górę ma taką ala marmurkową. W Pepco ciekawe buty za 70 zł. One są nieocieplane. Teraz dużo jest takich butów właśnie jasnych, w takim stylu z traperkiem. A jeżeli nie lubicie białego koloru, to też do wyboru mamy kolor czarny. Także do koloru, do wyboru. To są buty oczywiście nie ze skóry. Tutaj u góry jeszcze są takie z kożuszkiem, ale ten kożuszek jest tylko zewnętrzny i troszeczkę przy języku jest go. Cena jest 70 zł tych butów, ale to też jest <clears throat> nie skóra i one są ogólnie nieocieplane. Założyłam rękawiczki szare z wzorem świątecznym. Bardzo ładny tutaj futereczko u góry, ale niestety były bezcenne, oderwana metka, także no nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jaka cena. Nowością jest też taka piżamka. Ona ma rękawek z takim wykończeniem no takim falistym jakby. Nie jest proste wykończenie, tylko tak, o, takie stębnowanie faliste. Ogólnie powiem Wam, że w dotyku ta koszula nie jest za ciekawa. Ten materiał jest taki szorstki, 30 zł i największy rozmiar również 2XL, ale pokazuję Wam jako nowość, jeżeli chodzi o koszule nocne. I tutaj zauważyłam też piżamę biała. Tutaj mamy do tego takie spodenki krótkie, prążkowane, ale powiem Wam, że tutaj sprawdzałam cenę, też nie udało mi się ani jednej tej z przodu, ani drugiej, dlatego że no, ktoś też chyba oberwał tą cenę i niestety nie wiem, musiałabym po prostu iść do sprzedawcy i dopytać się, jaka cena, także jeżeli ktoś z Was widział te piżamki, wie, to piszcie, jaka cena jest za tą piżamkę. I tutaj mamy kolejny zestaw świąteczny. Przepiękna choineczka, gwiazdka, kula. Taki zestaw za 20 zł. Zestaw kul do kąpieli. Tutaj mamy kulę pojedynczą. Ta kosztuje 15 zł i to jest taka bomba do kąpieli, kula. Również są inne zestawy, na przykład tutaj do rzęs. Tu mamy i zalotkę, i grzebyk taki do brwi. Tam jeszcze nie wiem, czy pincetka będzie. I tutaj do wywijania też Brwi. Nie, rzęs, przepraszam, rzęs. Także takie zestawy świąteczne. Tutaj część, powiem Wam, już Wam pokazywałam. Tu mamy też zestaw pędzelków za 20 zł. Także bardzo ciekawe te zestawy prezentowe. Jeżeli chodzi o skarpetki, 4 pary, 15 zł. Nowy wzór, także zawsze jak jest coś nowego, ciekawego, to staram się Wam pokazać. Tutaj dwie pary takie czarno-białe i czerwone z lekkim takim różem. Koszulka biała z napisem, niebieski napis. Tutaj dzisiaj <laughs> wszystko pokręcone, metki pozawijane, ale tutaj jakoś zobaczcie, jaka tu jest, jakie tu zamieszanie z metką 25 zł, największy rozmiar 3XL, także duży bardzo rozmiar. Jeżeli szukacie jakiejś koszulki, to coś takiego jest. Zauważyłam też taki zielony sweter limonkowy. Naprawdę kolor taki soczysty, w dotyku jak widzicie to jest jak kaszmir. Tutaj ten ściągacz przy rękawie jest taki dość długi i cena jest 30 zł. Największy rozmiar to 2XL. I co my tutaj mamy? Oczywiście w Pepco znajdziemy bardzo dużo do pakowania papierów w różnych fakturach, z różnymi nadrukami świątecznymi, a tutaj właśnie takie komplety znalazłam za 15 zł. Tutaj mamy aż 4 papiery, do tego takie taśmy i właśnie gwiazdki do przyczepiania prezentów. Także uważam, że jak za taki komplet 15 zł to dobra cena. One są oczywiście w różnych rodzajach. Taka gwiazda 5 zł, srebrna, zwróciła moją uwagę, wygląda bardzo ładnie. No i wiadomo, oczywiście milion bombek i innych dekoracji do powieszenia na choinkę. Ciekawa torebka prezentowa z takim brokatem w środku. 3 zł kosztuje taka torebeczka. Także myślę, że też miło będzie osobie, która taką torebkę otrzyma. Bardzo fajne plecaki Pepco Girls. Kolor taki srebrny, stalowy. Szkoda, że nie ma takich większych. Ciekawe bardzo pledy. Bardzo mięsiste, bardzo masywne to jest. 120 zł. I tu jest no dość duży ten rozmiar i jeszcze w kolorze różowym, taki brudny róż. Odkryłam jeszcze dwa pudełeczka w zestawie za 12 zł. Takie świąteczne, można zapakować coś, jakiś prezent. Podkładki, których nie widziałam wcześniej, więc Wam pokazuję za 10 zł. No, taki kolor beżowy.
Nowy dozownik do mydła. Nowa faktura, cena jest 17 zł i to tak naprawdę, jeżeli chodzi o nowości, to będzie wszystko, nic innego nowego. Natomiast tutaj bardzo ciekawa półka. Raz, że jest mop z Viledy i to widzicie ten płaski mop. Niestety powiem Wam, że obkręcałam to pudełko na okrągło i ceny nie znalazłam, więc tak samo jeżeli wiecie jaka cena, to piszcie w komentarzach. I tutaj cała kolekcja Russell Hobbs. Bardzo się dzisiaj zdziwiłam. Tutaj był mikser, tutaj to w ogóle jakieś ktoś przełożył. Także odłożymy te ramki, a pod spodem jest waga. Waga w cenie 40 zł. Wszystko firma Russell Hobbs. Jak na razie. I tutaj mamy ekspres przelewowy. Cena jest 200 zł. I również coś dla pań, czyli prostownica. Tym razem firma Remington. Jeszcze Wam tylko powiem cenę 120 zł. Ona wydaje mi się już wcześniej była. Tutaj po prostu została dołożona. No i do tego czajnik za 160 zł. Bardzo ciekawe tutaj są propozycje na prezenty. I tutaj mamy jeszcze taki blender za 200 zł oraz opiekacz. Opiekacz, zaraz Wam powiem jaka cena, bo tutaj mi tę cenę ukryli. Tak to jest z przodu, gdzieś na boku, a teraz od góry, ale znajdę to Wam zaraz powiem. 170 zł kosztuje. No i tostery również z tej samej firmy, 160 zł i mamy kolor srebrny tego tostera i mamy też taki sam w kolorze czarnym. I tutaj jeszcze pod spodem ukryte zestawy za 120 zł młynków. To jest młynek do pieprzu, jak i młynek do soli. Także bardzo się dzisiaj zdziwiłam tą kolekcją. Następnie znalazłam taką świecę. One kiedyś już były. Wydaje mi się, że coś zostało wyciągnięte z magazynu, ale te świece bardzo ładnie wyglądają. Kosztują 20 zł. No i tutaj taki luk na półeczkę. Co tutaj jeszcze ciekawego? U góry odkryłam wazony, biały i czarny, ale niestety były za wysoko i nie byłam w stanie tutaj sprawdzić ceny. Może w którymś innym Pepco odkryję, to wtedy Wam tą cenę przedstawię. W Pepco dzisiaj odkryłam tutaj również słodycze. Po 6,50 akurat taki zestaw. Także jeżeli brakuje Wam na przykład do paczki, do prezentów, to można zakupić taki misiu za 8,50.
I takie również kalendarze adwentowe, słodyczowe po 6,50 z napisem Wesołych Świąt i za złoty 50 do powieszenia na choinkę cukierki takie czekoladowe. <clears throat> A tutaj mamy jeszcze zestaw pędzelków, też tak ładnie zapakowane. No i tutaj jeszcze mamy komplet do paznokci. I kochani, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć.